Dzień dobry. Dziś przygotujemy chleb. Jest to szybki chleb w robieniu, bez zakwasu, bez wyrabiania, naprawdę smaczny. Co będziemy potrzebować? Kilogram mąki. Ja mam tutaj pszenną, 450 i używam tortowej. 1 litr wody w temperaturze pokojowej, jedną łyżkę cukru, jedną łyżkę soli i jedną kostkę drożdży. Tak, drożdże mogą być zamrożone. Potem wyciągamy, żeby się rozmroziły. Też wyjdzie ten chleb. Też można dać, jeżeli mamy otręby, jeżeli mamy siemię lniane, pestki słonecznika, mak można obsypać. Bez problemu można dać, tylko po łyżce. Ja akurat teraz robię bez ziaren. Najpierw bierzemy się za drożdże. Taki duży kubek. I teraz tu mam łyżkę cukru. Wsypuję. I z tego litra wody odlewam szklankę. 250 ml. Taka szklanka. I wlewam do drożdży. I mieszam. Spokojnie, jak zostanie trochę drożdży niewymieszanych, też się nic nie stanie. Teraz odstawiam w ciepłe miejsce, aż się zapieni. Teraz tu mam w misce kilogram mąki i wsypuję do miski jedną łyżkę soli.
I teraz w tym czasie, zanim zaczniemy mieszać, tak jak teraz, lekko tą mąkę z solą, jeżeli mamy ziarnka słonecznika, otręby, siemię lniane, wsypujemy i mieszamy. Ja teraz nie daję. I wystarczy tak. I z tego kilograma mąki wychodzą dwie takie foremki chleba. Także foremki w tym czasie sobie, jak nam drożdże zanim się spienią, przygotujemy. Smarujemy jakimś tłuszczem, olejem. Ja tu akurat teraz posmarowałam smalcem, bo miałam swój zrobiony smalec i obsypujemy bułką tartą. Takie dwie foremki. Ja mam akurat tutaj foremkę 12 na 30. Jeżeli macie mniejsze foremki, no to wiadomo, że wyjdą Wam wtedy 3 foremki chleba. Jeszcze w tym czasie jeszcze raz mąkę z naszą solą. Tak mieszamy łyżką w ten sposób. Tak kilka razy. Nasze drożdże już się spieniły. Wyglądają tak. I dajemy to do miski, do mąki. I wlewamy tą resztkę wody, co mamy tutaj, z tego litra. I pomału mieszamy. Tak ma wyglądać po wymieszaniu.
I teraz będziemy przekładać do naszych foremek. Już mamy w foremkach. I nagrzewamy piekarnik do 180 stopni i nasz chleb pieczemy godzinę z termoobiegiem góra-dół. 180 stopni. Właśnie chleb wyciągnęłam z piekarnika. Jest bardzo gorący. Tak wygląda po upieczeniu. Zaraz wyciągnę go z foremki, żeby odparował. Już chleb wyciągnęłam z foremki, bo należy to jak najszybciej zrobić. Jest chrupiący, gorący, a jak pachnie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie filmów. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.